Sławomir Mentzen znów oczernia Donalda Tuska.
Pan poseł Mentzen, Konfederacja. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Donald Tusk zapowiedział, że Polska nie będzie stosowała się do paktu migracyjnego. Byłaby to oczywiście bardzo dobra wiadomość, no ale niestety Donald Tusk nie słynie ze swojej prawdomówności. To jest człowiek, który przysięgał nam wszystkim, że wyrzuci każdego ministra, który zaproponuje podwyższenie podatków, po czym podniósł dwadzieścia jeden podatków. To jest człowiek, który mówił, że nie wybiera się do Brukseli, po czym no, pojechał do Brukseli zostać szefem Rady Europejskiej. To jest człowiek, który obiecywał sto konkretów w sto dni, no i oczywiście nie dowiózł. Nie mamy wyższej kwoty wolnej od podatku, nie mamy benzyny za pięć dziewiętnaście, więc Tusk, Tusk naprawdę wiele rzeczy mówi. A co robi? czterdzieści dziewięć centrów integracji cudzoziemców za pół miliarda złotych oraz zgoda na implementację paktu migracyjnego z jedenastego grudnia. Więc przejdźmy od słów do czynów. Składam wniosek o przerwę, tak żeby Prezydium Sejmu przygotowało uchwałę mówiącą, że Polska nie będzie stosowała się do paktu migracyjnego, bo przyjęliśmy już bardzo dużo uchodźców i nikogo więcej nie przyjmiemy. Skoro można za pomocą uchwały Sejmu przejąć T V P i zlikwidować Trybunał Konstytucyjny, to na pewno też można odrzucić pakt migracyjny.